Dzisiaj jesteśmy w lesie, gdzie grasuje straszny jeleń, ale wiesz co, Pimpek, dzisiaj nie będę mieć takiej starej siekiery, tylko taką epicką, bo będziemy grali w najlepszą wersję. I zobacz, jak sobie podejdę na przykład do drewienka, to pum, na jednego hita mogę wszystko rozwalić.
Ej, czekaj, przecież to nie jest normalna gra.
<laughs>
Nie, czemu ty masz taką dobrą siekierę, a ja taką słabą?
Bo dzisiaj gramy w najlepszą zmodowaną wersję, że tutaj będzie można robić bardzo powalone rzeczy. Na przykład, o pum, zobacz, jak ja normalnie wszystko rozwalam na jednego hita i teraz mamy tyle drewienka, że będziemy bogaci.
Luczek, ale wiesz, że tych wielkich drzew nie da się rozwalać, kiedy my nawet nie mamy odblokowanego ogniska na drugi poziom!
<laughs> Serio? Ale to jest śmieszne, to w takim razie chodźmy zaraz zrobić nasze ognisko i wiecie co? Będę chciał dzisiaj zlagować całą grę i ją zepsuć, żeby wybuchła! Bo możemy tak zrobić w dzisiejszym odcinku, bo to jest najbardziej powalona wersja. Możemy tyle tych drzewek wykopać na raz, że za chwilę to wszystko będzie zacinać. Co ty na to, Pimpek?
Przecież to jest takie mocne, ale czekaj, ja już nawet nie mam miejsca w moim plecaczku.
Po, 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 po. Po, po, po.
Może powinniśmy rozwinąć trochę te ognisko, tylko czekaj, coś mi tutaj nie pasuje. Czemu tutaj pisze, że mamy nieskończoną ilość drewna i nieskończoną ilość surowców?
O! Tak, bo to jest najlepsza wersja, zobacz, nawet nie musimy tutaj nic zbierać do naszego stołu rzemieślniczego i będziemy mogli sobie wszystko zrobić. Dobra, ja tutaj rozwinę nasze ognisko i zobacz, teraz nawet żaden jeleń nas nie pokona.
On już jest na drugim poziomie, a ja mam tego tak dużo. I chwila, może nawet uda nam się wziąć drewno z tego. Tutaj pisze, że jest tego nieskończoność.
Nie. O. Tak, zobacz, ja sobie zrobię mapę i tutaj wszystko możemy normalnie postawić. Zobacz, mam tutaj mapę, którą zrobiłem i naprawdę to jest najlepsza wersja tej gry, że tutaj wszystko w środku możemy robić. Na przykład, o, taka kapsuła, żeby sobie ulepszyć się, to możemy zrobić, a nawet, o, tutaj mam na przykład takie łóżko, które postawię.
I to wszystko zrobiłeś pierwszego dnia, to jest niemożliwe, ale czekaj, tutaj jest jeleń, nie gadaj, że w takim razie on też jest zbudowany, nie, on ucieka!
O, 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 o. O! Tak jest, bo on się nas boi, bo to jest pierwsza noc dopiero, Pimpek, ale wiesz co? Dobra, niech on sobie tam pójdzie, ale tutaj po prawo mam opcję, żeby pominąć dziesięć dni i co ty na to, żeby kupić ją za pięćdziesiąt robuxów?
Ale teraz mamy dzień pierwszy, czyli jak pominiesz dziesięć dni, to będziemy mieli dzień dwunasty?
O, o. Tak, patrz tutaj na górze, bo w tym momencie tutaj pisze dzień drugi, a teraz to się wszystko zmieniło i mamy dzień jedenasty. O, o, i znowu mamy dzień, noc, dzień, noc, dzień, noc i teraz chyba będzie naprawdę nas coś atakować.
I zobacz w ogóle na to, nasze ognisko jest już na czwartym poziomie, a my dopiero co zaczęliśmy w to grać!
Ej, to jest bardzo śmieszne. Dobra, a tutaj po prawo, o, mamy na przykład mapę, żeby sobie otwierać i teraz, o, o, ja chyba słyszałem straszną sowę, tak mi się wydaje.
Tylko czekaj, my jej chyba nie pokonamy, bo mamy taką słabą broń, ta siekierka twoja też za dużo obrażeń nie zadaje!
Co? Dobra, to my zaraz zatniemy tą grę, a tutaj po prawo mogę na przykład kupić, o, daj najlepszą broń na świecie, więc kliknę to w tym momencie i teraz to kupię za dwieście robuxów. I Pimpek, uważaj, bo teraz będę mieć broń do pokonywania wszystkich, bo zobacz, po, mam tutaj, ej, ile kasy normalnie i broni!
Ej, zaraz, czemu ty masz tak dużo tych napoi nawet? Klikaj sobie E i będziesz mógł mieć tego tak dużo.
<gasps> Po, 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 po.
Ty masz nawet zaraz katanę i zaraz tej broni nie ma w normalnej grze.
Tak, bo ta gra jest najlepsza i wiesz co, Pipek, o nie ruszaj się! Ja teraz założę ci moją koszulkę z luczek shop kropka p l albo moją czapeczkę, żebyś tak ładnie wyglądał, a na twoje plecy założę ci mój plecaczek z luczek shop kropka p l i wy też wbijcie na luczek shop kropka p l, ponieważ to jest najlepszy sklepik i wszyscy musicie mieć coś z kości.
Ale poczekaj chwilę, czy ja nie widziałem tutaj jakiejś sowy?
O.
Nie, jest już dzień, tylko czekaj, my nie uratowaliśmy żadnego dzieciaczka, a mamy dzień trzynasty!
O. <laughs> Ej, uratowanie dzieciaka to będzie bardzo prosta rzecz, to my wygramy tą giereczkę, bo zobacz, nawet w tym momencie mogę sobie wziąć jakieś inne teraz broje. O, tutaj mam na przykład pom, taką szczelbę, ona jest bardzo fajna. Mam tutaj na przykład, ej, jeszcze taką bazukę, zobacz, ona akurat jest bardzo mocna, tylko muszę sobie zebrać tutaj do niej jakieś naboje i za chwilę będę mógł wszystkich tutaj nawalać. A jeszcze tutaj mam na przykład taką broń, która pum, strzela tak mocno, a nawet mam takiego gana, mam wszystko, naprawdę. I wiesz co, teraz mi się coś wydaje, że kupię sobie jeszcze całą mapę, żeby odblokować za sto robuxów, bo to jest najlepsza wersja tej gry, więc uwaga, ja w tym momencie pum, rozszerzam to i teraz będę widzieć wszystko, tak mi się wydaje, bo cała mapa nam się załadowała. I tutaj mam jeszcze, o, na przykład taki rzecz do za robuxy do kupienia, czyli najlepsze skrzynki, żeby nam się pokazywały. Tak, bo chcemy mieć najlepsze O P chesty. I zobacz, w tym momencie otwieramy tą skrzyneczkę, a w środku tutaj będą najlepsze rzeczy i pum, zobacz, ej, dostaliśmy jakąś wyrzutnię, możesz sobie ją wziąć, Pimpek.
Dzięki wielkie, przyda mi się, bo ja nie mam takich super rzeczy jak ty, a nawet skoro mamy nieskończoną ilość surowców, to może postawię tutaj taką ścianę drewnianą!
Woohoo! O? Ej, tak, możemy przecież tutaj wszystko robić, tak, możemy zaciąć w ogóle tą grę i wiesz co, ja chcę właśnie w tym momencie, patrz, Pimpek, zerwać wszystkie te drzewa i coś mi się wydaje, że za chwilę zatnę tą grę, zobacz, jak ja to rozwalam na raz normalnie.
No nie, moja siekiera nie jest taka mocna, ale czekaj, może ta broń, którą mi dałeś, a masz, rozwali te drzewa.
<laughs> Po, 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 po.
Ej, jak ona kozacko działa!
Ej, tak, ten jeleń teraz nawet nie będzie mógł gdzie się ukryć i ej, tyle mamy tutaj tego drewna, że za chwilę mój komputer może się cały zaciąć.
Tylko ostrożnie, dobra, bo jak będziesz tak ścinać tyle drzew, to zaraz nie zostanie już nic z tego lasu!
Hmm. E. Tak, i czekaj, te drewno jest niebieskiego koloru, a wiesz co jest niebieskie? Albo podobne, taka poduszeczka, ale a, ja dostałem od jelenia, Pimpek, uważaj!
Nie, to, że mamy takie super rzeczy, nie oznacza, że jesteśmy nieśmiertelni, musimy wrócić do ogniska!
Pum, pum. Tak, ale spokojnie, zobacz, my tutaj mamy najlepsze bronie. I gdzie jest ten głupi jeleń? Ja go teraz pokonam. Jak widzisz, będziesz widział jego oczy, to mi powiedz, bo on chce nas pokonać. Jest dzień tutaj trzynasty, pisze na górze, ale ja tutaj kupię sobie jeszcze plus dziesięć dni, żeby ten jeleń był najmocniejszy.
No przydałoby nam się to i wiesz co jeszcze jest nam potrzebne, bo tutaj jest taka deszczowa pogoda i może nas uderzyć piorun, ale ja mam coś takiego, patrz, piorunochron teraz nic nam to nie zrobi, a to wszystko dzięki temu, że mamy nieskończoną ilość materiałów.
<laughs> Uuu. Ej, tak, nigdy nie miałem czegoś takiego normalnie w tej grze. A czekaj, chcę zobaczyć, co jeszcze by nam się mogło przydać. Ej, i może na przykład jakieś jedzonko sobie weźmiemy, bo to akurat jest bardzo mocne. I zobacz, w tym momencie, pum, mamy tutaj taką farmę. I chwileczkę, o, o, chyba nam się ognisko zepsuło.
Co ty w ogóle mówisz? Nie gadaj, że nie mam tutaj żadnego ognia, czyli zaraz przyjdzie do nas ten
O.
Tak, to może być akurat przewalona sprawa. Na górze pisze, mamy trzydziesty trzeci dzień, mogłem tego nie kupować. Ty, normalnie my przechodzimy tą grę w sekundę, ale spokojnie, patrz, ja biorę tutaj jak najwięcej drewna, przecież dużo go mamy.
Przecież my już tak zapomnieliśmy o tym wszystkim, że nie pamiętaliśmy o tym, że te ognisko nam cały czas zgasło.
Po, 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 po.
O, no nie, i jeszcze te ognisko jest całe mokre, dlatego nie możemy go podpalić.
O, no to co my teraz musimy zrobić? Musimy jakoś to przykryć, żeby ten deszcz na to nie kapał. Dawaj, Pimpek, lepiej coś zbuduj. A ja zobaczę, czy nie ma tutaj tego głupiego jelenia, bo on gdzieś tutaj był, ale mam najlepsze bronie, więc spokojnie.
Tak, ja tutaj może zrobię takie lepsze łóżeczko i nawet miejsce, gdzie możemy dzieciaczków uratować, a w sumie tak naprawdę jeszcze przydałaby nam się o taka skrzynka z amunicją.
Hmm. Wow, ile ty tego dałeś, ale ekstra! Dobra, to w takim razie nam to zostanie. Dobra, to zróbmy to, a w tym momencie chciałbym coś jeszcze kupić, na przykład Max Toolsy za sto dwadzieścia dziewięć robuxów. Coś mi się wydaje, że to będzie mega mocne, więc kupuję to za robuxy, bo chcę mieć najlepsze rzeczy. I dostałem tutaj nową sakiewkę, tak, która ma naprawdę bardzo dużo pojemności, więc to jest akurat bardzo dobre. Ale wiesz co, Pimpek, spróbujmy w takim razie pójść sobie może tutaj do lasu i na przykład znaleźć jakiegoś dzieciaczka pierwszego, tak, bo on tutaj zaginął nam i teraz będziemy mieli jego lokację, to jest gdzieś w tamtą stronę i dawaj, musimy tutaj wziąć jeszcze wszystkie drewno tutaj porozwalać, a coś mi się wydaje, że jeszcze chcę mieć jedzonko, czyli o, tutaj patrz, jak sobie wziąłem normalnie łatwego króliczka, tylko o nie, to mi zabrało życia trochę i tutaj o, mamy jakąś skrzynkę, zobacz.
Ona jest mega rzadka, ale za nami jest jakiś wilk. Ej, ciekawe jak twoja bazuka rozwali tego wilka.
O. Serio chcesz zobaczyć, jak ja to robię? A lepiej uważaj, bo Pimpek, zobacz, to będzie pom, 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 ja to rozwalam, tylko chwilę, gdzie jest bazuka, o, o, muszę ją znaleźć tutaj, bazuka jest jedną z największych rzeczy, czyli coś takiego może i pom, patrz, jak go pokonałem.
O tak, a ja potrzebuję trochę jedzonka, bo jestem trochę głodny, zjem se to teraz.
Uuu. No tak, weź może tą skórę, bo nam się może ona przydać, żeby zrobić sobie jakieś uzbrojenie. To by było akurat mega mocne. Ale mam lepszy pomysł, Pimpek. W tym momencie chcę rozwalić wszystkie drzewa. Tak, bo zobacz, w tym momencie one się rozwalają i w sumie możemy zacząć tą grę, bo chcę zobaczyć, ile mój komputer tak naprawdę wytrzyma.
Nie podoba mi się to, mi już zaczyna troszeczkę ścinać, ale to jeszcze nie jest to, chociaż jak ty zaczynasz podchodzić do każdego drzewa, jakie widzisz i je rozwalasz, to to się zaczyna robić niefajne.
Tak, Pimpek, ty też musisz sobie kupić taką siekierkę, żeby oczywiście nas to pokonało, więc dawaj, bo inaczej sam nie dam rady.
W sumie masz rację, ona nie jest jakaś mega droga, więc uwaga, kupuję tą białą siekierkę, która podobno jest taka mocna i czekaj, wow, mam ją!
Tak, dawaj, Pimpek, musisz ją teraz, o, niszczyć wszystko. I chwileczkę, e, e, wpadłem w pułapkę jakąś.
No właśnie, co ty robisz? Te drzewo chyba jest fałszywe, jego niestety nie możemy ściąć, ale możemy za to ścinać każde inne.
Aba, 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 aba. O. No dobra, to zróbmy to jak najprędzej, żeby oczywiście nie mieć nic wokół naszego ogniska. I ten jeleń na pewno do nas nie przyjdzie, ale a, on tutaj podchodzi, goni cię!
A wiesz, jaki jest problem, że nasze ognisko jest wypalone? Czemu my go w ogóle nie ogarnialiśmy?
Czekaj! Tak, dobrze to zrobiłeś i uwaga, ja w tym momencie, o, o, spróbuję w niego strzelić, bo ja pom, pom, mam tutaj trochę rzeczy jeszcze, ale brakuje mi.
Ale chwileczkę, czy ty to widziałeś? On chyba sobie teraz stąd uciekł i patrz, ile tutaj jest drewna. Dobra, tego jest serio za dużo. Z tej strony w ogóle nie widzę żadnego lasu.
I bardzo dobrze, dawaj, Pipek, w takim razie dajmy tego jak najwięcej i zobacz, ile już tego mamy. Dobra, ale tutaj bym jeszcze coś zniszczył, bo tutaj nam zostały jakieś drzewka. My, wow, jak my to Pokonujemy. Zobacz, jak mi ścięło normalnie grę. Tutaj widziałeś to?
Tak, mnie też powoli zaczyna ścinać. To oznacza, że jesteśmy na dobrej drodze, ale musimy ścinać więcej tych takich kozackich, wielkich drzew, bo one najbardziej zacinają grę.
Uuu. Co? Tak, a ja tutaj kupię sobie jeszcze więcej dni normalnie, żeby w tym lesie było i jak będę widział tutaj jelenia, to ci powiem, ale wiesz co, chcę zobaczyć, jak będzie tysiąc dni albo sto, przecież to jest bardzo dużo.
To jest wręcz za dużo, a najlepsze jest to, że my nie uratowaliśmy jeszcze żadnego dziecka.
Mhm.
To jest niemożliwe, żeby osiągnąć wynik czterdziestu sześciu dni przed uratowaniem kogokolwiek.
A mnie to nie obchodzi, o tam widzę, gdzieś jelenia chodził sobie, ale spokojnie, ja w takim razie kupuję tego jeszcze więcej i wiesz co, Pimpek, o ja, ja słyszę tego jelenia i w sumie już jest pięćdziesiąty siódmy dzień, a nie sześćdziesiąty siódmy i uważaj, Pimpek, bo on cię goni.
Tak, właśnie dlatego wracam do ogniska i jestem nawet trochę głodny, ale na szczęście nasza baza jest taka dobra, że mogę sobie nawet zrobić teraz gulasz z tych marchewek.
Wow. Haha, tak, czyli jedzonko i bardzo dobrze. I wiesz co, Pimpek? Coś mi się wydaje, że ta zmodowana wersja gry jest jedną z najlepszych. Nawet w tym momencie postawię tutaj dużo pułapek, przecież ta baza wtedy będzie naprawdę najlepsza. Mogę tutaj dawać wszystko i może ten jelonek tutaj wpadłby, to by było akurat mega dobre. Ale ty na nią uważaj, bo to jest a mega mocno i czekaj, ty się teraz nie możesz ruszać.
O, pomóż mi, zablokowałem się!
O nie, Pimpek mógł się nie ruszać, ale wiecie co? I tak graliśmy w najlepszą zmodowaną grę, a teraz Pimpek, ja normalnie pokonam cię moim mieczykiem, chodź tutaj!
O, co ty zrobiłeś, no nie!
<laughs> Tak jest,